Filmowy spacer po Tokio, część druga. Zapraszam.
You should finish the Book of the Dead.
I don't understand everything in the book, can you?
That's when you die.
You're crazy. All your fears become real.
It was the worst.
This couple making love
Is your sister coming to Tokyo soon?
forever and ever. And
So you mean we're stuck in this world?
I okazuje się, że w tym miejscu w filmie Enter the Void wykonano cięcie i dalszy ciąg jest nie tam, gdzie jest na filmie, bo oni idą dalej i tam jest ulica, której tutaj po prostu nie ma. Ciekawa rzecz jest taka, że ASAP Rocky inspirował się filmem Enter the Void niedawno, zrobiąc teledysk do LSD. Właśnie tu.
It started in Hollywood. Love songs. LSD.
Za mną znajduje się hotel New Otani. Jest to jeden z takich klasycznych tokijskich hoteli najbardziej znanych. Tutaj kręcono Jamesa Bonda. Żyje się tylko dwa razy i tu ten hotel w tym filmie to nie był hotel, tylko siedziba jakiejś złej korporacji.
Another 8 blocks that way.
Good. We're staying here.
To za mną nazywa się Nakagin Capsule Tower. Jest to budynek, w który w filmie Wolverine odegrał rolę Love Hotelu, czyli hotelu miłości, hotelu na godziny. W rzeczywistości jest tutaj apartamentowiec, czyli to są takie małe mieszkania, które można sobie wynająć. Również na Airbnb można znaleźć tutaj pokoje, więc jak ktoś chce spróbować takich warunków, to zapraszam. Co warto zauważyć, ta okolica wygląda kompletnie inaczej niż w filmie. To znaczy myślę, że całą tutaj tę ulicę oraz sam ten hotel po prostu zrobiono w 100% efektami specjalnymi, inspirując się tylko rzeczywistością, bo nic się tutaj nie zgadza. Poza czerwoną Tokyo Tower chyba najbardziej rozpoznawalnym budynkiem w Tokio, jeśli chodzi o krajobraz miejski, jest właśnie ten budynek, który znajduje się za mną. Nazywa się Tokyo Metropolitan Building. Jak lubicie anime, to obczajcie ten kadr z pierwszego odcinka serii Code Geass.
Report in the moment you spot them. Recovery of the target will be handled by us.
Biru, biru, ba!
To jest restauracja serwująca shabu shabu, w której też było kręcone Lost in Translation. Poprosiliśmy o dokładnie ten sam stolik. Zmienili kanapy i stolik od tego czasu, ale ta dekoracja tutaj jest taka sama.
We have two of these, okay?
No i jesteśmy na skrzyżowaniu w Shibuyi. To miejsce często Wam pokazuję na filmach z Tokio, bo jest to jedno z najważniejszych miejsc w Tokio i nie dziwota, że we wszystkich filmach kręconych w Tokio również ta miejscówka się pojawia. Więc wiedzieliśmy tutaj, jak przejeżdżają samochody w Szybcy i Wściekli Tokyo Drift, tylko że wcale nie było to kręcone w Tokio, to znaczy samochody zostały w ramach efektów specjalnych narzucone na obraz Tokio i to się tyczy większości scen motoryzacyjnych w tym filmie i nie tylko, to znaczy ten film w bardzo małej części był faktycznie kręcony w Japonii. Na tym skrzyżowaniu rozpoczęła się epidemia zombie w serii filmów Resident Evil oraz z biegiem okoliczności pod tym właśnie skrzyżowaniem siedzibę miała firma Umbrella, czyli twórcy wirusa, który zainfekował ludzkość. No dobrze, mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja też przy tej okazji poznałem dużo nowego Tokio, którego nie widziałem wcześniej, a za mną znajduje się lokal, który między słowami wystąpił w roli karaoke. Pamiętajcie, że cały ten film został nagrany telefonem LG G4. Jego jakość wizualną możecie ocenić sami. Ja powiem natomiast, że jestem bardzo zadowolony z tego, że smartfonem można kręcić takie rzeczy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam Was z Tokio. Na razie.